Wydaje mi się, że w ogóle pojęcie wolontariatu, działalności na rzecz innych jest niesamowicie ważne dla nas wszystkich, ale również dla pracowników firmy. Daje im to poczucie sensu, związku, poczucia, że to, co jest robione, jest robione słusznie, nie tylko egoistycznie, ale również dla innych. Od wielu lat zajmujemy się rozwijaniem wolontariatu w grupie T P. To, co firma próbuje robić, żeby było więcej wolontariuszy, to jest również to, że próbuje im dawać po pierwsze pomysły, gdzie mogą się zaangażować, a po drugie pokazuje, że popiera ten wolontariat, stwarza pewne narzędzia. My mamy na przykład program grantowy. Komisja wybiera najlepsze projekty wolontariackie i wolontariusz dostaje pieniądze na, jako pomoc na zrealizowanie tego projektu. Pokazujemy i opowiadamy o najlepszych, o najciekawszych inicjatywach wolontariackich. Jest to znowu fantastyczna inspiracja dla innych. Nagle ludzie zdają sobie sprawę, że mogą też coś zrobić i że to coś może być cudowną pomocą i wolontariatem. Myślę, że to są takie działania, które dają pracownikom poczucie, że firma się angażuje nie tylko w ich wydajność i skuteczność w pracy, ale również, że próbuje przychylnie czy wręcz pomóc im, żeby zrozumieli, że to, co robią, jest pozytywne i że ta praca wolontariacka, która jest poza godzinami, jest tym dodatkowym zajęciem, ma olbrzymią wartość, ponieważ robimy coś z-, dla innych.